Pielgrzymi z grupy trzeciej pielgrzymowali dodatkowe dwa dni, wychodzili w niedzielę trzydziestego pierwszego lipca z zatrzymaniem w Chojnowie, aby dojść do Legnicy, a zatem mają jedenaście dni drogi, drogi, która służyła jako szczególny czas rekolekcji. Za grupą trzecią idzie grupa szósta, księża, księża Salezjanie, wcześniej już przedstawieni, a za grupą szóstą wchodzi na teren klasztoru jasnogórskiego na te błonia grupa z, z dwóch dekanatów, z Prochowic i z Jawora. Grupę prowadzi kolejny rok ksiądz Krzysztof Siadowski, wikariusz parafii pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Prochowicach. Dziękujemy za tę posługę wszystkim księżom, księżom przewodnikom, księżom, którzy posługiwali w konfesjonałach, tym, którzy głosili rekolekcyjne nauki jako krążownicy w grupach, siostrom zakonnym i księżom, osobom świeckim. Wielkie dzięki za to ubogacenie naszych pielgrzymów.